Witam, witam, witam! Ja jestem venomlazarus, a to jest kolejna część z cyklu Minecraft Podniebny Survival Sky Den. O tak! Kochani, co tam u was, co tam u was? U mnie dziwnie. A już mówię dlaczego. Au, chociażby dlatego, <laughs> że upadłem. Nie, pamiętacie te wispy, co ty latały? Wziąłem sobie za punkt honoru, żeby je wybić. Wtedy, jak byliśmy w ostatnim odcinku, latały dwa. No to zabiłem je, dostałem coś takiego, Wispy Essence. Ale kuźwa, dalej się zaczął, poszedłem do Netheru, wracam, a tu jeszcze inne kolory tych wispów pojawiły się. No i tak w kółko, w kółko, ja mówię, kuźwa, co jest grane, nie? I poczytałem sobie, zobaczcie, mamy każdy, różne kolory mamy tych esencji, nie? Widzicie, tu, tu, tu. Szara, zielona, taka fioletowa. Z prostego powodu, dlaczego one takie są. W zależności, jak robimy tutaj w kociołku, czego jest nadmiar, na przykład zielone to jest nadmiar na przykład, no nie wiem, o tego, albo tego. No w każdym razie związane z przyrodą, nie? No, ten. No to wtedy zielony wisp lata. Jeżeli magicznej esencji, to ten właśnie taki fioletowawy taki, no nie? Czyli reasumując, my możemy sobie specjalnie te wispy powodować tutaj, żeby zabijać je dla esencji. Nie wiem po co, ale no tak jest, taka opcja. Co nie zmienia faktu, że jak za dużo ulotnimy w powietrzu, to co zabijemy jakiegoś, to następny się pojawia. I niebezpieczną rzeczą jest, jeżeli mamy miecz, mamy takie ostatnie, to jest takie 6 i takie miecze skrzyżowane. No jeżeli miecze takie właśnie bierzemy i utylizujemy, przerabiamy na przykład na złoto, bo to złote miecze i tak dalej, no to te miecze się ulatniają i powstają wispy, które od razu nas atakują. Bez pytania. No, ale to byłoby na tyle tego intro takiego <laughs> wstępnego. Czy te takie kuleczki, kuźwa, to są... O! Kuje? Au, kuje. Kurczaczki sobie zrobiłem. A jak? Zrobiłem sobie kurczaczki, poszedłem, zakupiłem dwa, żeby mieć jajka. O właśnie. Bo za jajka też można sobie kupić tą... No, tam parę złoto, no nie? Dobra, to sobie jajeczka tu wrzucimy. Dobra, co dzisiaj robimy? Słuchajcie, pamiętacie, w ostatnim odcinku zrobiliśmy minium stone. Uuu. Uuu. Aha. Czekajcie, co to jest?
Półpłytka. On to widzi jako... Nie wiem czemu tego kobla on widzi jako... Ten. Aha, tego nie widzi. Ty, to jak to działa? No załóżmy, mamy, dobra. Klikam. <gasps> Nie! Minion Stone mi zamienił na dirta! Oj. Ty. Według jakichś własnych recept może zamieniać pewne rzeczy w inne. Uuu. Uuu. Jeszcze raz. I się nie zużywa. O, tak. Wiecie, czy jest dobrze, dobrze. No dobra, to jest Minion Stone. I teraz potrzebujemy gliny tak naprawdę, kochani. A żeby zrobić ten, to musimy mieć trochę tej gliny. I Minion Stone przydaje się do tego, żeby tą glinę uzyskać, bo on przemienia różne rzeczy w następne. Co my tu mamy? Poczekajcie. Albo gravel. Huh. O, jakie co to? Philosopher's Stone. Kamień filozoficzny! No dobra, załóżmy w gravel. A gravel? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeżeli tak, a gravel można... O! Z dirtu! Ale nie, ja nie mam dirtu. Cholorka. Potrzebuję, jak się dirt robi. No i bo popatrzcie na to. Może mam dirtu trochę. O, no nie do końca jest to intratny interes z tego co widzę. Poczekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Zobaczcie. Chyba że... Kuźwa nie. Bo jeszcze może tego. 4 piasku. Piasek uzyskujemy z szkła i dirtu. Czekajcie, bo ja mam trochę szkła. O, na przykład, czekajcie, mam szkła. Okej. Hehe. I niedużo się zużyła. Dobra, mam piasek, tak? Jedziemy dalej. Mam dużo piasku. O cholera. Lepiej trzeba było gravel zrobić, ziemię. A ziemi mam mało, no. No dobra, czyli tak. Tak. O.
I w craftboxie to się układa tak. O Jezu, całe 4 gliny. Dobra, niech się przepala, to sobie wsadzimy z powrotem. Będziemy mieli całe 4 cegły. Matko święta, to jest kupa czasu, czekajcie. Co ja to muszę zrobić? Chyba że... Z żelaza! Zobaczcie, ale jazda. No to ja się przejmuję. Ja się przejmuję, jestem dupek, ja się przejmuję. Czekaj, czekaj, czekaj. Recepty, książka, książka, szybko, książka, jedzie książka. Żelazo, jak się robiło żelazo? Żelazo, żelazo, tin transmutation, tin, tin, iron, nie, silver. Gdzie jest iron? No kuźwa. Słyszałem cię. Strzela do mnie. Kuźwa mać. Zakazane badziewie. Łuk, dajcie łuk. I dajcie strzałę. Czy ja cię, kurna, nie. Oj, było bliziutko. Chodź tutaj. Chodź tutaj, kuźwa, nie będziesz mi... Oj. Ty to się, czy mi się zdaje, czy się strzały od niego odbijają? Nie, jest, trafiłem go. Tylko zasadnicze pytanie, czy jak jednego uderzyłem, czy później wszystkie inne, które się pojawią, nie będą chciały mi zrobić krzywdy? Nad którym to polem było? Nad tym? Czy nad tym? Uuu, bawełna, bawełna, wełna. <laughs> Bawełna rośnie, dobra. Nie wiem, gdzie on tu upadł, gdzie on zginął. Mam to gdzieś, szczerze mówiąc. Potrzebuję zrobić żelazo, czyli książka. Iron tu. Jakikolwiek metal. A... Kuźwa. To robimy żelazo, będzie trochę dużo roboty, ale poczekajcie, wiaderko wody od razu. Oj, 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 nie tak. O. I sobie weźmy tak, wrzućmy tutaj. Hopa. To jest. Iron. Następne. Czekamy. Tu sobie posegregujemy przez ten czas. Trochę jeszcze byłem pozbierać tego badziewia w neterze. Dobrze jest, zobaczcie. Hop. Dzięki.
Zaraz się znowu wispy pojawią pewnie, bo to jest normalne. Nie, no kurde. A, poczekajcie, ja mogę te sztabki... Sztabki w sztabki? No 2T. Słuchajcie, spróbuję. Zaryzykuję, co się stanie. No nic, nic się nie stało. Ogólnie rzecz biorąc, przerobiłem na te zęby. Bez sensu. Więc na to samo wychodzi. Kurde! Nie straszyć mnie! On taki zielonkawy. Z niebieskim. <laughs> Kurde. Robi się to naprawdę niebezpieczne. Dobra. Weźmy więcej. Czekaj, czy tam było napisane? 50 ładunków. Co to znaczy, to nie wiem. Mhm. No, gotuj się! Dobra. I? Dobra. Mamy już dużo żelaza. Oj, wpadłem. Tu sobie tego jest. Zrobimy sobie parę sztabek. Oka, oka. Dobra, to... Zielony. Cały zielony. Dziwne. No i z Minium Stone'em to by było klej 24, tylko teraz tak. Oj, Minium Stone wypadł. Tylko teraz, o Jezu, to trzeba łopatką. Kuźwa, mam tylko łopatkę z Silk Touchem, no nie żartujcie. Kurde, <laughs> tylko z Silk Touchem. Dawaj. Co ja robię? Słyszałem jajko. Zobaczcie, ile gliny. To musi nam wystarczyć.
Dobra. Ja mam takie pytanie, czy gliny przypadkiem te matoły tam nie sprzedawały? Bo jak tak, to się zdenerwuję, bo dużo żelaza poszło. Idę, zobaczę. Przez ten czas się niech przepala. Zobaczę, czy więcej tych wispów nie ma, bo to kurde. Naprawdę. Najgorsze było to, że jednego jak walnąłem, 3 strzały i mnie nie było. Bo był taki kurna skubany mocny. 52 level. Uuu. Właściwie wiecie co, można by się pokusić, żeby zrobić sobie żelazny miecz i go enchantować na przykład. Co ty masz tutaj? All trade. Śnieg mają tylko. Ty. Ty to w ogóle zapomnij. Bazalt można było kupić, bądź marmur. Od kogoś lesia, za kobla. No i tutaj nic nie będzie. No dobra. Teoretycznie mógłbym sobie zbroję kupić od niego. Chociaż na tyle mnie stać. Przypadkiem spodni. Chyba że... Czekajcie. Spodnie mam? Mam. O! Będą ma pełne. O, tutaj ząbek wypadł. Chainowa, bo chainowa, ale przynajmniej jest, nie? Może przynajmniej te wispy jak będą mnie atakowały, to wiecie, wiele nie zrobią. O, jakie dobre. Nie ma to jak frugo. Nie, nie była to reklama, nie, to nie, no nie, nie, nie. Cholercia. No, jak tam? Wiecie po co mi to? Bo musimy zrobić sobie briki. Dobra, na razie musi tyle wystarczyć. Jak to tak się robiło? Tak. 7. Kurna, spokojnie. Czekajcie, 6, 7, 8 potrzebuję brików. To możemy zabrać. O. Mamy magiczny piec. Ponieważ jak widzieliście, na przykład jak chcę złoty miecz przerobić na złoto, to wiadomo, każda rzecz ma jakieś tam esencję, nie? I w momencie jak ja to zrobię, to automatycznie mi wispy dodaje. Ale dzięki temu zajebistemu piecowi Mogę przepalać różne, że tak powiem, metale. Gdzie ja idę? Kuźwa. Węgiela potrzebuję tylko. Tu są 4 sztuki. Tutaj jest. I weźmiemy sobie, bo znalazłem trochę mieczy, żeby wam pokazać. Zobaczcie. To jest w pierwszej kolejności bardzo ważna rzecz. Można łączyć. Bo niestety <clears throat> recepty łączenia tutaj nie działają. O. E? Tak. Nie czaję tego. Muszę jeszcze poczytać o tym, jak to się robi. Dobra. W każdym bądź razie wiem, że tutaj się łączy, w sensie można przepalać coś, tylko nie wiem, jakie warunki trzeba spełnić. Może charkolem nie wolno. Zaraz zobaczymy, może zwykłym węglem. Mamy 3 sztuki zwykłego. Ha. No możecie mi podpowiedzieć, bo zgłupiałem. Tak czy siak, w międzyczasie potrzebujemy, żeby osiągnąć do questa 4 brasy. O Jezu, nie tu. Tu. Brass to jest połączenie dwóch sztabek. Sztabki tin i sztabki copper. Dobra. Sztabki to może zróbmy sobie, nie wiem, tak z parę sztabek kopra. Czekajcie, według questa to musimy ile zrobić tego? 4. Okej. No dobra, 4, czyli potrzebujemy 4 jednego i drugiego. Koper. 4 jabłka. Tak, miałem ciasteczka chyba. Robimy. Ile ma? 4. Raz, dwa, trzy, 4. To jest na jednym. Tak, na jednym? Czekajcie. Nie, na jednym. Dobra, 4. A, i ile? Ojoj, czekajcie, gubię się. O. Nie to. To. I 3. Ponieważ chcemy no dobra, to weźmy więcej, bo widzę, że się tak to nie doliczę. 3. To sobie zostawmy. Czekajcie, tak myślę. 3 metalu.
Dobra, kij w oko. Trzeba przerobić miecze. Dobra. Najwyżej mnie coś zaatakuje. A tam! Nie boję się. O, 16 już. Jajko! Ale jajek. Ej! Koleś! Atakują! A ty, cwaniaczek. To jest ten magiczny. No, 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 no. Dostał. He! Mamy esencję, dobrze jest. Jedziemy na następny miecz. Okej. No widzicie, z miecza, bo jak miecze się niszczy, no to jak mówiłem wam, to są te mieczyki takie skrzyżowane esencja, o, tej po prawej na końcu i... No i cóż, no i boli. No dobra, mam tak. Jeżeli chcę zrobić, zacznijmy od tego kopra, 3 do 1, czyli powiedzmy 3 do 1, 3 do 1, 3 do 1, czyli to ma ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć powiedzmy. 6 i 2. 6 i 2. Coś zwaliłem. 5, 6. Najlepiej to z góry rzucać. Au! Ale nie tak. Hop. Hop. O. Dzień dobry, koper. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa. Na jedną sztabkę robi się 9, czy ja tych potrzebuję? O Jezus. To jeszcze 6, jeszcze raz, nie, raz, zaraz, czekajcie, bo to 6 zębów, a ja potrzebuję tylko jedną sztabkę. No to dobra, to luz, jedziemy. Hopa! Magia! Oh yeah! Harry Potter, Henry Potter! A może Harry Potter? Dobra, tutaj użyjemy tego stołu.
Mamy sztabkę, mamy sztabkę. Mamy kopra. Dobra, to jest copper ingot. Teraz ja sobie tutaj muszę ten podkładać, bo to są dobre rzeczy. Teraz jak się robiło na szybkiego... Gdzie jest książka? Tu. Tin. To chyba cyna. 3 żelaza jakiegoś i jeden kryształ. Kryształ to miało szkło bodajże. Ile? Miała dwie sztuki. Tam jedna była, tak? Dwie, czyli 6. Jedno to... Tak. Czyli tak, jedna będzie sztuka szkła i 6. O! Mamy tin. Dlaczego ja daję akurat złoto? Bo akurat złoto najłatwiej mi zdobyć, no nie? Te ząbki. 4, 5, 6. Oczywiście zwaliłem. Bo wody nie przyniosłem. Ech. Prom. Czemu mi to nie działa? Co tu trzeba zrobić, żeby to działało? Kilofa nie mam, dobra. Już? Zagotowało się? I mamy. Dobra. I teoretycznie, kochani, mamy wszystko, co potrzebujemy. Bo mamy sztabkę tin, sztabkę copper i je trzeba razem połączyć. A do takiego połączenia służy właśnie ten piec. I wtedy uzyskamy to, czego szukamy, czyli brass. Oczywiście trzeba to powtórzyć czterokrotnie. A ja mam po jednej sztabce, czyli po 4 sztabki potrzebuję. Kuźwa. To jest masakra. A czekajcie, a zaszalejmy. Załóżmy hurtowo. To był teraz tin. 3, 6 tych. 6, 12. Nie będzie... A nie, nie mam tylu tych. Debit. Nie mam. No nie mam. Czyli kochani, reasumując, ja idę do Netheru, pobić trochę pigusie, żeby dostać więcej zębów złotych i sztabek i mieczy i innych takich. Wy mi pomagacie, jak to z tym piecem jest o tym alloy. No bo zobaczcie, to powinno działać. Ale czym to się przepala?
Kuźwa, nie wiem, minium stone'em? No i tu jest problem. Do czego to, jak to podłączyć, żeby to działało? No, więc mi podpowiedzcie, jak możecie, ewentualnie ja sobie poczytam. Mam nadzieję, że się podobało. Dzisiaj było tak naukowo. I oczywiście, zauważyliście, że nie ma tych główienek latających? Ostatni ten fioletowy zabity był. Idę po jajka. Czekajcie. Grunt to dobre jajka, świeże jajka. Właśnie, zjadłbym jajecznicę. Taką na boczku. Uuu. No dobra, mam parę jajek. Zawsze dobrze, kureczki sprawują się. A może zrobimy ich więcej jeszcze. Dupa. Ani jednego. No więc, kochani, mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie mi, co tam, jakieś przemyślenia swoje. No bo powolutku idziemy do celu, do końca, że tak powiem, tej całej przygody <clears throat> Skydenowej. No tak przynajmniej się domyślam, że jeszcze parę questów i finito. Bo już bardzo rozgryzamy ten mod, prawda, z tutaj zmianami, prawda, jednego w drugie. Właśnie, można by trochę zebrać tych kaktusów. Au, au, au. No, trzymajcie się i do następnego. Hejka. Uuu, świeci się.